Cześć, witam na kanale infouprawa. Jak siać rzodkiewkę? Rzodkiewkę polecam uprawiać siejąc nasiona bezpośrednio do gleby lub do doniczki. Siew do gruntu od marca do września. Mając tunel foliowy lub szklarnię, możemy zacząć uprawę już tak w połowie lutego, chociaż bezpieczniej i tak od marca. Różnie to bywa z uprawą rzodkiewki latem. Może się zdarzyć, że nie pójdzie w korzeń. Są różne odmiany rzodkiewki. Jedne kiepsko się nadadzą w uprawie latem, a inne całkiem dobrze będą sobie radziły. Głębokość siewu 1-2 cm. Wysiew po jednym nasionku na dziurkę, ponieważ nasiona kiełkują bardzo dobrze. Wschody przeważnie w parę dni, chociaż zdarza się też, że trwa to nawet 2 tygodnie. Różnie to bywa, a wiele zależy tutaj od temperatury, bo choć rzodkiewka kiełkuje nawet w dosyć niskich temperaturach, to szybciej to zrobi w wyższych. Rozstaw co 4 cm w rzędzie, co 10-15 cm między rzędami. Niektórzy sieją na oko bardzo gęsto i później przerzedzają grządkę. Ja polecam siać od razu według zalecanego rozstawu. Stanowisko uprawy najlepiej słoneczne. I tutaj jeszcze raz, gdzie uprawiać. Rzodkiewkę można uprawiać w nieosłoniętym gruncie, jak również w szklarni, tunelu foliowym. Oprócz uprawy gruntowej rośliny można uprawiać również w pojemnikach. Polecam uprawiać rzodkiewki w zwykłej skrzynce balkonowej. No, tak się je już od kilku lat i fajnie to wszystko wychodzi. Ponadto polecam zainwestować w dobre podłoże, ponieważ to jedno z kluczowych elementów udanej uprawy rzodkiewki w pojemnikach. Sama dobra ziemia powinna wystarczyć do wydania dobrych jakościowo plonów. Niektórzy próbują uprawiać rzodkiewki w domu. Przy zamkniętym oknie bez doświetlania uprawa praktycznie nie ma szans powodzenia. Gleba przepuszczalna, próchnicza o pH 6 do 7. Roślina urośnie na wielu zwykłych glebach. Można jednak poprawić jakość gleby, stosując na przykład obornik czy też kompost. Uprawa rzodkiewki w drugim, trzecim roku po oborniku. Aby podnieść poziom pH, można wapnować glebę jesienią poprzedniego roku. Nie powinno się jednak łączyć jednoczesnego nawożenia obornikiem z wapnowaniem. Tutaj jeszcze coś powiem o robakach, no bo coś w tym jest, że jest mniejsze prawdopodobieństwo wystąpienia robaków w rzodkiewce podłużnej. Nie twierdzę, aby nie uprawiać okrągłej rzodkiewki, ponieważ będą tam robaki. No. To nie jest prawda, ale zachęcam do uprawy rzodkiewki podłużnej, a nie tylko samej okrągłej. Rzodkiewka okrągła jest bardziej narażona na robaki, w szczególności w uprawie w gruncie, ale to nie oznacza, że będzie te robaki miała. Warto dodać, że większe prawdopodobieństwo robaczywej rzodkiewki jest wiosną. Dobre sąsiedztwo. Fasola, groch, marchew, pasternak, pietruszka, por, rzepa, sałata, szpinak. Najlepiej nie uprawiać rzodkiewki bezpośrednio po warzywach kapustnych i rzepowatych. Rzodkiewka może być dobrym przedplonem, na przykład dla pomidorów czy też warzyw dyniowatych. Dzięki za uwagę, zapraszam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału infouprawa. Pozdrawiam.